Witam Was cieplutko w kolejnym odcinku. Dzisiaj postanowiłem, że dam sobie jeszcze jeden dzień na relaks. No i wybieramy się z Krystianem na rybki, tam gdzie byliśmy 2 tygodnie temu. Niecałe chyba 2 tygodnie temu. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może będzie dzisiaj pisane mi złapać jakiegoś karpia, ale to wyjdzie w praniu. Także musicie zostać z nami. Dzisiaj pogoda piękna. Wymarzona. Siema. Dzisiaj ja mydła nie biorę.
<laughs> Zobaczymy.
Znaczy ostatnio też nie miałem i nic nie złapałem, także kurde.
Ale dzisiaj przez ten tydzień chociaż pogoda taka unormowalna.
Unormowana, właśnie o tym myślałem, jak stałem. Biorę sprzęty. Plecak. Ach, ale rano nie chciało mi się wstawać, tragedia.
It's just another doorway to open up and see what kind of lifeline will be waiting there for me. I need to bury all these fears and let them fade away. I'm not scared, I'm prepared to find myself again. I wanna fly over mountains, I wanna reach the end. I rise up from the ashes, I won't burn again. I'll find my way through the bitterness I'm feeling. I won't rest, I won't give up, I'm still healing.
Tradycyjnie rozpakowywanie sprzętu. O kurczę. Żabki kumkają. Ty, ale tu to ja bym nie mógł łapać. Jak one by mi tak cały czas kumkały. Co tu się dzieje? Normalnie poranny koncert. Ale dostałbym szału dosłownie, no.
Szału byś dostał.
Standardowo idziemy w stare miejsce. Nie zmieniamy, nie szukamy niczego nowego. Całkiem przyjemnie ostatnio poszło dla Krystiana, bo nie dla mnie. Ale mówię całkiem przyjemnie, ponieważ nikt wtedy nic nie złapał. Także to może być dobre miejsce. I tak jak rozmawialiśmy ostatnio, jeśli jest ktoś z wędkarzy, takich prawdziwych, którzy teraz mnie oglądają, to wiedzą, że ryba lubi stałą temperaturę, a praktycznie ten tydzień noce były dosyć ciepłe, dni również, nie było jakiejś tam przewrotnej pogody. Także wydaje mi się, że dzisiaj coś możemy Zwojować. Ja nie wiem, dzisiaj może będę trochę... Tam nie rzucałeś nigdy, nie? Tak na wprost. Nie.
Też rzucałem tam.
Przecież to tam można wszędzie próbować.
No tak jak dwie będziesz złapał na grunt, to bym miał jedno Krzysiek. Tak jak tamta jedna wyrwa,
No ja tak właśnie będę chciał, wiesz.
a drugo tak albo na to wyrwę, albo na połowie.
Tak. Tam już chłopaki jakiegoś karasia wyciągnęli małego. Chyba że karpik, ale wątpię.
Raczej karpia tam to nie.
Raczej karasia. Też mi tak się wydawało, że chyba karaś. A ja sobie tutaj wkręcę sygnalizator brani.
No ta zanęta to
Zrobiliśmy taką fajną zanętę.
przymokła trochę.
Taką, że nikt nie chciał mieszać. <laughs> Z jakimś tam krabem. Tak, krab to był, nie? Niezbyt pachnący. A i ma chyba Krystian pierwszą rybkę.
No.
Co tam żeś złapał? Karaśka. Karasie to bierz, ja po prostu je kupię i dla
Bierz dużą siatkę, dawaj.
teścia do stawu wrzucę. Tam też miałem branie. To może dzień karasia dzisiaj. O, fajny.
Oni cztery już mają.
No, widziałem właśnie, że tam kotłują ostro. Ty, chyba coś siedzi. Jo.
Raczej tak, bo kurwa ten. To nie idzie do góry. To mówię ci, że on już pewno dawno siedzi tam.
Chodź, dziecinko. Karaś.
No.
No, ale taki,
No mówię ci, że nie są to takie.
ja wiem, z 15 deko.
Tam.
Jest, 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 jest. No i
Tamta też ma.
dla mnie mydełko niepotrzebne dzisiaj.
Dla mnie też nie jest.
<laughs> Fajny karasik. Chodź, idziesz, pojedziesz do stawu, do teścia.
Kurwa,
Tam będziesz pływał sobie. Jest następny karaś. Trzeci do kolekcji. O, to teściu będzie zadowolony.
weź tu siatkę otwórz, jak możesz. To <clears throat> ja czuję, że ja to dzisiaj więcej na ten spławik nałapię, jak na te grunty. Ty. O, te robaki rozpędził, ty.
Pewnie tak.
Pudełka nie zamknąłem.
Ja nie zamknąłem, ja zaraz zamknę.
Nie, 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 te.
Białe.
Białe.
Zobaczcie, 3 na razie.
No ty, no fajne one takie. A ja tu miałem branie na tą wędkę i na tą wędkę. Ale dzisiaj jest dzień karasia chyba.
Chyba tak. Ale ja robak daję i kukurydzę dorzucam jedną.
Chodź, pójdziesz. Dobrze, pójdziesz do stawu.
Co?
I pójdziesz do stawu już. Czwarty do kolekcji.
Masz w końcu coś?
Nie wiem, chyba tak. Karaś.
To pławisz tam? Pławi też tam?
Jest karasik drugi. Dzisiaj do kolekcji.
W końcu.
W końcu. Mówię. Dobrze, niech tam parę się nałapie zawsze.
Ja tam miałem dobre miejsce na karasie, tylko jakaś tam menda mi wlazła.
<laughs> Ile my tu już ich mamy?
Ale tu mogę rzucać.
2, 4, 6. 6 karaśków. Karaś, nie?
Chyba.
Ale ciepło się zrobiło teraz. Krystian coś ciągnie. Tu mi cały czas pyka, ale to takie... O, ale chyba taki dosyć fajny. O ty, zobacz jaki ładny karasik. O, ładny.
Na białego.
Ty, no z 20 deko na pewno ma. No, ciekawy.
Czekaj, czekaj. Dobra.
Fajny, nie?
Ten już tak.
Tylko żeby drapaczka nie dał.
Co?
Drapaka, żeby nie dał.
Jak tam? Złapałeś coś? Jak tam jest coś? Dwa.
Karasie czy karpie?
Co siedzi?
Siedzi, ja tak czułem, bo mi za bardzo ściągał żyłkę, wiesz. Żyłka cały czas luźna była. Dobra, chodź. Będziesz miał nowy domek dzisiaj. Patelniaczek do kolekcji. O, chodź tu, chodź tu, kolego. Kurde, ale takie tłuste.
Co?
Tłuściochy. Dobra, teraz ręce umyć, żeby nie wpaść do wody. O! Coś chyba siedzi.
Aha, no to widzisz, no to taki.
Karaś.
No.
Na to wędkę to chłopie, jak zatniesz, to masz uczucie, że tam nie wiadomo co jest. Chodź tu do mnie.
Aha, i ten.
O zobacz, chciał jeszcze nawiać dla mnie.
To kolesia roznosi tam.
Chciałeś powiedzieć, była.
To poszedł przecież.
No, poszedł.
Trzeba podbierakiem podbierać.
Poszedł. Ale mi psikusa zrobiłeś, karasiuku, no. Kurczę. A taki był fajny. Amerykański. Poszedł. Chociaż karasie to nie amerykański. Kiedyś czytałem, że karaś Japończyk z Japonii. Ten srebrzysty i ten złocisty. Ale u nas bardziej chyba te srebrzyste są.
Złotego mało gdzie jest.
Mało, mało, ale ja łapałem kiedyś. Wiesz, że łapałem i te złote. Ale to oto kiedy to było. Czas zwijać sprzęt. Ogólnie nikt z wędkarzy nie chciał z nami za bardzo rozmawiać. A tak nie dziwi nas to za bardzo, nie? <laughs> Tam chyba z 15 karasi mamy, niektórzy nic nie złapali. No ale Chyba ogólnie ta zasada jedna sprawdza się, żeby nie zmieniać miejsca, nie? Tam, gdzie od rana jesteś, to tam siedzisz. A tutaj ludzie wędrują. Ale te wędrówki to chyba nie do końca się sprawdzają.
Też.
Idziemy do dziadka Darka na staw zanieść karasie.
Tata, patrz, krowy się odpalają. No.
Ten jeden to widać, że chyba jakieś starcie miał z drapieżnikiem. Obgryzione. No to teraz ma drugie życie tutaj na stawie, ponieważ tutaj były wpuszczane w tamtym roku tylko karasie.
A sum to też jest fajne.
No zaraz wam pokażemy, jak to oczko wygląda, bo to nie jest za duże oczko.
Sum to fajna ryba też.
Tak, synek, a ty będziesz kiedyś może łapał je? Nie?
Tak.
No to idziemy.
I'm still healing, healing.
Chodź tutaj. Musimy teraz przejść tu przez pokrzywy. Chodź, synek. Dawaj, tata ci wydeptał. Chodź. O, on sobie drogę znalazł. Chytry jest, to jest kurde chytrus. Nie da się oszukać. Ale coś poszło. Co tutaj chodzi? Kaczka? Nie rzucaj tak, wiesz, delikatnie, nie?
Ona płynie?
No, już ona sobie poradzi. Dawaj, kolego. Płyniesz. Hopla. No, ona popłynie, one muszą się troszeczkę tlenu nałykać.
A czy ty pływasz?
Dobra.
A ty pływasz rybą?
No. A, już ja nie wiem, Kuba, liczyłeś? Nie liczyliśmy. Nie wiem ile.
No to nic.
Z 10 na pewno. Tu ją wypuść, no. Dawaj. No tutaj. No i niech płynie. Pamiętaj o tym, że każdy ten, kto ma nowy domek, no to potrzebuje trochę czasu, aby się zaklimatyzować.
Gdzie on jest?
Dobra, idziemy do domku, nie, młody?
Tata, gdzie ten rybon?
Popłynęła na głęboką wodę, chodź. Idziemy do domu. Rybki mają nowy domek, a my powoli zbieramy się do swojego domu. Także życzymy wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się cieplutko i do następnego. Cześć. No żegnaj się, kolego. <laughs> Do następnego, nie? Cześć wam.